Siemaneczko, tym razem zagramy sobie w demo gry Magicraft. O, mamy naszego bohatera z różdżką na samym starcie. Grzyby się pojawiły. Będą mnie bić? Au, au! Bam, bam, bam. Co za potek? Ten potion sprawi, że będę lewitować i mogę go prawem wypić i to pozwoli mi przejść nad kolcami. Przypomina mi troszeczkę Isaaca. Zatruty kryształ jakiś i mam to przełożyć na broń. I teraz moja broń będzie zadawać truciznę dodatkowo, która się stakuje na sobie. pięć, sześć, osiem, no sporo. Czy ja dalej lewituję w ogóle?
Nope.
Pułapki działają na wrogów, jak i na mnie. To już mi się podoba, bo w większości gier tak właśnie nie jest. A tak powinno być. Świecący krzyż. Jest to relikt. I co mi dasz? A, mam do wyboru. Mogę budki, maskę albo duszka, wróżkę jakąś. I ta maska jest rzadka, ale te duszki mnie ciekawią, czy będą latać dookoła. Oho, jak fajnie. Czy jeszcze coś gdzieś tutaj jest schowane? Dostanę coś? Chyba nic więcej. O! Spokojnie. Stój. Uspokój się. Pam, pam, pam. No i taki zły. Masz, jest sobie troszeczkę mojej różdżki. Moneta! <clears throat> Oj, książeczka, co to? Chain of Lightning i Split. Mogę dwa wziąć i sobie zamienić. W ogóle teraz widzę, że tutaj mamy magiczny pocisk, dlatego używamy tych trzech magicznych pocisków. A to wzmacnia te pociski. Czyli jak dam splita teraz, to one będą się na więcej części rozwalać. Jeszcze tu mana ucieka. Jak używam, to spada w dół. Czyli potencjalnie jakbym wyciągnął jedną kulkę i jeszcze dał to, to by leciały dwie, ale teraz to by ładne połączenie miały ze sobą. Chyba to mi się bardziej podoba. Mniej pocisków, ale każdy z nich <laughs> robi więcej. I albo teraz mogę pójść po monety, albo mogę po jakieś inne zaklęcia właśnie, a monet mam dwie. Zaklęcia dopiero co dostałem, podobają mi się. Pójdę po większą ilość monet. Się kręcicie w kółko, to idealnie będzie was wszystkich potraktować tym prądem. Świetne jest, bardzo mi się podoba. Ile dostanę? Łącznie mam czternaście, to dwanaście monet i potrzebuję kluczy, żeby otwierać skrzynki, ale tej na górze nie będę potrzebować, tam jeszcze jest druga. Ale nie mam jak się przedostać na drugą stronę. A mogę tak jakby... <gasps> Mogę! I odzyskałem życie, jeszcze więcej monet. Po prostu tutaj przejdę, się prześlizgnę, tutaj tak samo. Potion kolejny, odnowi mi życie. Na ten moment mam dwadzieścia dwie monety, więc jeszcze lepiej, więc idę po kolejny relik. <laughs> Tak ginął od razu prawie. Jeszcze tutaj jeden i mamy relikt. A z niego będzie... Hmm... Ta kosteczka brzmi ciekawie. dwadzieścia osiem procent szans przy każdym zabiciu wroga pojawi się jakaś duszyczka, która będzie bić osiemdziesiąt obrażeń. Sklep? Idę do sklepu. Jak wygląda sklep? Ale tu jest miło w ogóle. Kwiatuszki są dookoła. Były. Mogę sprawdzić sobie, ile obrażeń zadaję. I na ten moment to najwięcej chyba sto, dwieście widziałem.
No, coś, coś koło dwustu. Moneta z kwiatuszka była. Czyli się opłaca. O, kolejna. I co ja mogę kupić? Mogę kupić klucz za sześć. To jest chyba jakiś inny pocisk. Rock and Ball. Bije czterdzieści pięć, mój bije dziesięć. A tu jeszcze penetracja dodatkowo do tego dochodzi. To ja poproszę to i to. I na pewno zamienię to ze sobą. Chociaż czy może jedną bym potrzebował? W ten sposób, jakby to było? A moje własne rzeczy też mi zadają obrażenia? Ale to znaczy, że muszę uważać na to, co robię. To, to chyba nie jest najlepszy pomysł na ten moment, żeby łączyć jednak ten pocisk z trucizną. I ten rock and ball mi się nie podoba. Mm, jedynie stać mnie na klucz? To wezmę, może nadarzy się okazja, by go użyć jeszcze. Elitarny przeciwnik, pająk. Dobra, jedna rzecz źle jak dla mnie, że pająk powinien być niewrażliwy na truciznę. Czyli to mi mówi, że jakby nie ma elementów. Albo w demo nie ma elementów. Ale czerwony kamyczek jakiś wypadł. Ancient Blood plus jeden i skrzyneczka z rzadkim, domyślam się, przedmiotem. Chociaż są jakieś e, różowe. A to jest różdżka, dobra, bo tutaj też mam różdżkę i będę mógł zmieniać. Książka wydaje mi się lepsza, jako że to mi daje te dwa pociski, które już mam. Ma mniej many, ale jest szybsze, ale i wolniej. No to ale zobaczę. <laughs> Ta ma też więcej miejsc. I jak to działa? To jest fuzja i to wzmacnia to, co jest po prawej stronie. Rzuca po prostu to zaklęcie, bo to jest traktowane jako zaklęcie. I tylko pierwszy z prawej. Czyli tak jak jest teraz, jest ok. I jak to? Boom! I się rozpada na to, co jest po prawej stronie, czyli jeszcze na jedną kulkę. Bo teraz leci ten pocisk, potem leci ta fuzja i jak doleci do celu, rozbija się na jeszcze jednego. A jakbym zrobił tak? <laughs> To może być ciekawe, zobaczę. Mam sześć monet, więc do sklepu raczej lipa, a życie mi się przyda. To jednak mi przeszkadza, przeszkadza mi to. O, o, o. Spokój, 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 spokój. Utrudniam sobie tym. E, wolę w ten sposób. O, i duszek leci. I żyćko. Dostałem maksymalną ilość zdrowia na plus dwadzieścia. Ci przeciwnicy to się rozpadają na jakieś motylki dziwne teraz. Spell Summon. O, jak to będzie działać? To przerażające to jest. I zrobienie tego w ten sposób to jest jedyna możliwość, żeby to przyzwać w ogóle, bo to wymaga siedemdziesiąt pięć many, ja mam tylko siedemdziesiąt. I teraz nie mogę nic więcej za bardzo zrobić. A następne co dostaliśmy, uuu, że po prostu wzmacnia nam przyzwańców naszych, chowańców. Spróbuję, wykorzystam go. A to co to? Za dziesięć życia mogę usunąć klątwę, ale ja chyba nie mam żadnej klątwy. Idę po monetki. Leć, mój minionie! Walcz z nimi! Dobrze ci idzie! Nie, no radzi sobie świetnie. Mam klucz tym razem.
I z niego wypadło coś, co mi daje trzy armora za każdym razem, kiedy przejdę przez drzwi. Zobaczę. Czy to jest max trzy, czy będzie mi dodawać? <gasps> Tutaj mogłem iść. O, ale zepsułem, bym się dowie- chciał dowiedzieć, co tam jest. No ale bywa. A ty przejdziesz ze mną do następnego? Będziesz ze mną w następnym, czyli ja cię po prostu mogę przyzwać tak jakby, zamienić sobie i strzelać. Nie no, to potężne są te samony. Jak dla mnie przynajmniej. I on się jeszcze leczy teraz. Świetna sprawa. Hmm, więcej monet za każdym razem, kiedy przejdę przez drzwi. Pewnie. Co chwilę muszę przechodzić przez drzwi, ale u Kowala jeszcze nie byłem. Co to robi? Mogę połączyć ze sobą trzy identyczne zaklęcia w jedno zaawansowane. Okej. A to zamienia losowo zaklęcie na jakieś zaklęcie. Ale dobra, no to ja teraz bym chciał to i bym połączył ten Magic Bullet, Magic Bullet Plus. I teraz potrzebuję trzech takich plusów, żeby zrobić plus plus. I w sumie nie używam tych dwóch, to bym chciał spróbować. Za dwie monetki mogę. Rainbow. A zobaczę, bo to jest jakiś projectile. <laughs> Wow! Wow! Fajne, ale strasznie szybko manę tracę. Co tam jeszcze możesz mi dać ciekawego? Floating Wisp. Spell projectile, ok? Jak to wygląda? Leci kulka i to się samo naprowadza? Atakuje wszystkich w pobliżu. Czyli też fajna sprawa, żeby zrobić na tej zasadzie. Wypróbuję to. No fajnie, że teraz dostanę parę procent monet za przejście przez te drzwi. Tylko mam zero monet. <laughs> O, o, nie mam many, nie mam many. Aaaa! A tutaj jest Levitation. Może się przydać. O, i dwa spele dostałem. Fuse'a dostałem kolejnego. A jakby to wyglądało, że Fuse będzie z Fuse'em tak jakby lecieć? Wysyła jeszcze kolejnego, który idzie dalej. Takie dziwne połączenie. Ale mógłbym je teraz połączyć ze sobą. No mógłbym! Pięknie, dwa razy pod rząd się trafiło. Nie, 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 nie tu, nie tu, nie tu. O, bym źle zrobił. Leci dobrze, tylko potrzebuję teraz many odzyskiwać jakoś lepiej. O, zobaczmy, co tam przygotowane jest dla mnie. Disordered Remains. O, o! Spokojnie, wow! Jak blisko! Spokojnie, spokojnie. Ale no, nie mogę się przyzwyczaić, że nie mam dodge'a w tej grze, naprawdę. Ale zaraz z nim koniec będzie. To w ogóle problem nie był. Moje, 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 wszystko dla mnie. A w skrzyneczce? Bukiet albo sztylet. To ma sto trzydzieści many, ale cooldowna większego. To ma też troszeczkę więcej miejsc. Ale tu będzie zmieniać kolory jeszcze. A jako gracz to R G B muszę wybrać, nie? Wow, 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 wow. Uhuhu. Świetne. I tutaj mogę iść do następnego chaptera albo przejść tutaj. I jakiś specjalny sklep tu jest? Szkarłatne relikty. I możemy je zobaczyć tylko kiedy pokonamy bossa bez dostania obrażeń. I kosztują życie. dziewięćdziesiąt dziewięć. Co to robi? Ma dwadzieścia pięć procent szans na zduplikowanie zaklęcia. Fajne. A to? Pozwala mi latać. Nie, ja wezmę sobie ten. Mógłbym dwa. I to mi zmniejszyło maksymalne życie. Myślałem, że do tego mi zadaje jakby obrażenia. To tego na pewno drugiego nie wezmę.
Ale na ekranie... Wow, nawet nie wiem, z czego ja dostałem dokładnie. Właśnie chciałem to powiedzieć, że na ekranie się dzieje. Ciężko zlokalizować do końca, co dokładnie, gdzie jest przeciwnikiem, a co nie jest. Ale monetki przyjmę. A tutaj mamy jakiegoś potiona jeszcze, widzę. Holy Water. Ściąga jedną losową klątwę, a ja nie mam żadnej na sobie, więc nie potrzebuję. Idę po kolejny relik. Regeneracja many dobrze brzmi, więc bierę. I niby dostałem klucz, ale czy ja go chcę teraz wykorzystywać? No chcę! Prospector Glow. Mamy osiem procent szans, że wypadnie moneta, jak kogoś zabijemy. I chciałbym chyba wzmocnić sobie życie. Ho, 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 ho. To ucieka przed nami? Ja to zabiłem, czy to jeszcze gdzieś jest? Jest jeszcze! Pojawiają się kolejne po prostu. Akurat bardzo dobre mam pociski do tego. Na tych przeciwników. Nie! <clears throat> Plus dwadzieścia życia. Mam dwadzieścia cztery monety. Czy ja bym chciał do sklepu, czy ja bym chciał po relik jakiś? Wydaje mi się, że relik będzie ok. Jeszcze, jeszcze monet nie potrzebuję wydawać, a im więcej, tym lepiej. Bo im więcej, tym więcej. I tutaj mamy odnawianie pięciu życia za każdym razem, kiedy przejdziemy przez drzwi, może się teraz przydać. Ja sobie tu postoję, ty tam idź, Johnny, załatwiaj wszystko. Dobrze, Johnny. I dziewięćdziesiąt dwa mam. I teraz idę po kolejnego spela. Coś wybuchło. Co to? Jakie wielkie!
That's what she said.
Stonoga jakaś. Przeogromna, ale była. I się zmyła. Co dostałem? Rzucanie zaklęć naraz je wzmacnia, a dzięki temu leci do celu. Potencjalnie dzięki temu rzucam naraz. I też nie zużywa mi aż tyle many. Spróbuję, zobaczę. O, muszę się skupić naprawdę już tutaj, żeby nie dostać tych obrażeń. Żeby ogarnąć, co tutaj się w ogóle dzieje dokładnie. Wybrałem sobie takiego builda, że nic nie widzę. Hmm, ten potion sprawia, że mogę wymienić wszystko to, co mam tutaj. A jak chcę wypróbować jak najwięcej, to próbuję. Pop. To miałem, to wiem, co to jest. To jest podobne, to też jest śledzenie. Rainbow wiem. Pasywka jakaś. Plus osiemdziesiąt procent many. A drugie mi zwiększa regenerację jeszcze na plus cztery. Mam gdzieś summona na ten moment w takim razie. I od razu z osiemdziesięciu na sto czterdzieści cztery. I to też wywalę i wstawię to. Dalej schodzi ta mana, ale jest dużo lepiej. Co to jest? <laughs> Co? To, to tak miało być? Co tu jest napisane? Aż spróbuję to przetłumaczyć. O, ale coś się zmieniło. Wow, no time for tears now, mi tłumaczy. Ale nie wiem, co było wcześniej. A, a, a! Nie, bo zostaw mnie, telefon miałem w ręce.
Za długo mi to zajęło. I w ten oto sposób wylądowaliśmy tutaj. Ciekawa giereczka mi się wydaje. Może w montażu mi się uda to zrozumieć lepiej. Bo ja nie wiem, czy ta panda na koniec to zaczęła normalnie po angielsku mówić coś, bo patrzyłem się na ekran telefonu i zaczęła mnie atakować, nie zdążyłem go odstawić. No i widzieliście zresztą, co się stało. Ale mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak było, to nie zapomnij zostawić lajka oraz napisać komentarz. Jeżeli jeszcze tego nie robisz, to zasubskrybuj ten kanał. Przecież i tak oglądasz. Dzięki wielkie i do zobaczenia w następnym. Pa, pa!